Siemanko, siemanko, z tej strony Sentino, A K A Zapytają mnie, A K A Tatuażyk, A K A Pistolet, A K A Witali, A K A Duc de Pologne, A K A Sentino G M L L, A K A Let's Get It, A K A All This Winning. Zapraszam Was wszystkich serdecznie jutro trzydziestego pierwszego maja na mój pierwszy w Polsce koncert w Balu z udziałem D J-a Froda, Dichoraza oraz Malika Montany. Cały G M L L będzie na miejscu, także mam nadzieję, że wszyscy tam się pojawicie i że spędzimy zajebisty wieczór i odpiniemy wrotki tydzień przed moimi urodzinami.
Patrz, jak to się robi, mordo. zero siedem łyskacza na eksa. Wyjebane z gwinta. O kurwa. Żartowałem, kurwa. Wypaliłoby mi, kurwa, krtań, skurwysynu.
Od liska pięć. Akurat jest pięć rogali dla liska. A tym razem weźmiemy bez tutki. Smacznego, lisku. No co, zapalimy pijem, nie? No co? Zapalimy pijem dwa, nie? No co? Zapalimy pijem trzy, nie?
Koleżko. I tyle. Ja wezmę sobie tego winka i...
Dobra, ej, dawajcie, zamknijmy się w tym studiu tylko ci, którzy nagrywają, bo ja tak się skupić nie mogę.
Proszę wypierdalać.
Kwiecie.
Dzień dobry Państwu.
Matko Różańcowa, Maryjo.
Sierżant sztabowy Krupa z Oddziału Prewencji Policji. Dobrze, proszę.
W tym miejscu gospoda... Prze chwileczkę, wierni. W tym miejscu gospodarzem jest Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Proszę uklęknąć.
Dobrze, pan mi nie będzie wydawał poleceń. Tak jak mówiłem wcześniej, sierżant sztabowy Krupa, Oddział Prewencji Policji w Poznaniu.
Ja teraz, przepraszam, odmawiam dalej różaniec.
Prosiłbym od pana i od każdego z uczestników dowód osobisty.
Tak?
Przepraszam serdecznie, ja w tej chwili rozpoczynam nabożeństwo.
Dobrze, najpierw będzie pan wylegitymowany.
Jestem księdzem katolickim, a pan jest prawdopodobnie ochrzczony.
Poproszę dowód osobisty od pana. Poproszę o dowód osobisty od pana.
Przepraszam, ale jest pan ma zasłoniętą twarz, więc boję się, że wtargnęli do mnie intruzi albo złoczyńcy w przebraniu, żebym wiedział, czy mam do czynienia.
Powtarzam, poproszę o dowód osobisty od pana. Jestem umundurowany. Widzi pan, jestem umundurowany funkcjonariuszem, nie muszę panu okazywać legitymacji.
Każdy, ja też mogę kupić na Allegro taki strój. Przepraszam bardzo.
Poproszę o dowód osobisty.
Nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.
Zapraszam pana do radiowozu.
Amen.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris.
Jeszcze ktoś mnie zamknął?
Proszę zostawić księdza.
Niech panie usiądą.
Proszę zostawić księdza. Proszę zostawić ministranta.
Niech panie nie używają.
Spiritus Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Zostawcie, panowie, zostawcie, my się tylko modlimy.